Baczność. Poczet sztandarowy Liceum Ogólnokształcącego im. Marii Sadzewiczowej w Łochowie. Wystąp. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Przedstawiciele klas pierwszych do złożenia ślubowania na sztandar wystąp. Do ślubowania.
Moim nauczycielom, absolwentom naszej szkoły, Rodzicom, koleżankom i kolegom przyrzekam uroczyście.
Moim nauczycielom, absolwentom naszej szkoły, rodzicom, koleżankom i kolegom przyrzekam uroczyście.
Uczciwie spełniać obowiązki uczniowskie.
Uczciwie spełniać obowiązki uczniowskie.
Szanować własność szkolną oraz pracę innych ludzi.
Szanować własność szkolną oraz pracę innych ludzi.
Wyrabiać w sobie silną wolę, koleżeńskość i uczciwość, odwagę i prawdomówność.
Wyrabiać w sobie silną wolę, koleżeńskość i uczciwość, odwagę i prawdomówność.
Pracować rzetelnie dla chwały i szczęśliwej przyszłości mojej Ojczyzny Rzeczpospolitej Polskiej.
Pracować rzetelnie dla chwały i szczęśliwej przyszłości mojej Ojczyzny Rzeczpospolitej Polskiej.
Nie czynić nic, co mogłoby splamić dobre imię szkoły.
Nie czynić nic, co mogłoby splamić dobre imię szkoły.
Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Sadzewiczowej w Łochowie i Technikum w Łochowie,
Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Sadzewiczowej w Łochowie i Technikum w Łochowie,
do której społeczności należę od tej chwili.
Do której społeczności należę od tej chwili.
Po ślubowaniu. Wstąp. Spocznij. Proszę wszystkich zebranych o zajęcie miejsc.
Szkoła nas złączyła. To już 75 lat. Z wielkim drżeniem serca, z przejęciem, z nadzieją w to, że to będzie dla nas świetne spotkanie. Rozpoczynamy tę uroczystość 75-lecia Łochowskiego Liceum. Drugiego takiego jubileuszu w historii naszej szkoły nie będzie, więc jest to jubileusz szczególny.
Kiedy myślę sobie, jak wiele mądrości musieli mieć ludzie, którzy tę szkołę 75 lat temu otworzyli, to zazdroszczę im tej determinacji. Podziwiam ich za ich odwagę. Chylę nisko głowę z szacunku przed tym, czego dokonali. Bo wtedy, kiedy pamiętaliśmy jeszcze wojnę, ci, którzy wtedy byli, kiedy ją osobiście doświadczyli, grupa starszych dość ludzi doszła do wniosku, wiedziała o tym, że jest wartość, na której można zbudować Polskę, na której można budować człowieka. I to jest edukacja. I my dziś spotykamy się w świątyni tej edukacji, świętując jej 75-lecie. Bo czymże jest szkoła? Czym jest wasze liceum, jeśli nie świątynią, w której spotkali się ludzie i dobrzy, i słabi równocześnie, ludzie pełni nadziei, oczekiwań, wiary w to, że coś ciekawego, innego, wartościowego się przytrafi. Więc gdzieś tam w duchu podziękujmy tym wszystkim, którzy tę szkołę tworzyli, dla których wiedza, to co ma człowiek w głowie, jego wychowanie i kompetencje były tak wielką wartością, że poświęcili dlatego w przypadku pani Sadzewiczowej resztę swojego życia. Z podziwem myślę o tej kobiecie, o pani Marii Sadzewiczowej, którą niektórzy z was nazywają babcią. Ci, którzy rozpoczynali razem z nią naukę, a są tacy wśród nas. Ja gdzieś w swoim sercu nazywam ją mamą, bo to jest taka matka tej szkoły. To jest duch Łochowskiego Liceum. I ilekroć myślę o tych, którzy byli tutaj przed nami, zawsze będę pamiętał Norwida w tym, co pisał do Stanisławy Hornowskiej, że nic nie przemija i wszystko zostaje, co najwyżej odmienione.
Więc wierzę, że to wszystko, co wnieśli założyciele Łochowskiego Liceum, to wszystko, co wnosili i wnoszą do tej szkoły jej dzisiejsi pracownicy, wierzę w to, że to wszystko, co wy wnieśliście do tej szkoły, sobą, będąc jej uczniami, w tej szkole zostało, w tej szkole żyje. I my z tego czerpiemy, dodając tej szkole swojego ducha, swoją pracę, swoje pomysły, swój entuzjazm i swoje porażki. Pani Sadzewiczowa, jej następcy, myślę, że patrzą na nas w tej chwili, bo to prawie dokładnie 75 lat temu, z takim przeświadczeniem i z zadowoleniem, że fajne dziecko wydali, że dobrze, że to dziecko się rozwija, że dorosło, że dojrzało. I choć przypomnę słowa sprzed 5 lat, które gdzieś mi tam tkwią w głowie, ta szkoła z zewnątrz ciągle wygląda tak, jak miałaby 75 lat. Taka poobijana trochę upływającym czasem, trochę podrapana, trochę z bliznami na swoim ciele. To przecież w środku młoda, radosna, ciągle poszukująca, przyjmująca tych, którzy siedzą na trybunach, uczniów Łochowskiego Liceum i Technikum, którzy też są jej potencjałem, którzy są naszą nadzieją i szansą na to, że jak często im mówię, moja starość i ich dorosłość, jak będą dorośli, będą mądre, bo trafili do pani Sadzewiczowej, która ma swojego ducha. Moi drodzy, zanim zacznę was witać, choć witamy was wszystkich otwartym sercem i z wielką radością, ciesząc się z tego, że możemy być razem i świętować ten czas. Wstańmy na chwilę i oddajmy hołd tym, którzy tę szkołę stworzyli, których fizycznie nie ma między nami, ale są. I podziękujmy im w sercu za to, że dali nam szansę być w tak wspaniałym miejscu. Bardzo Państwu dziękuję.
Chciałbym nikogo nie przeoczyć, o nikim nie zapomnieć, witając Państwa. Ale jeśli tak się zdarzy, że kogoś jednak pominę, wybaczcie, jesteście dzisiaj częścią Sadzewiczowej, czujcie się jej gośćmi, czujcie się przez nią powitani, czujcie się uszanowani przez tych, którzy tą szkołą kierują. Bardzo serdecznie witam wśród nas panią Marię Koc, marszałek Senatu Rzeczpospolitej Polskiej. Serdecznie witam pana Czesława Mroczka, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Raz jeszcze gorąco witam i dziękuję Jego Ekscelencji księdzu biskupowi Antoniemu Pacyfikowi Dydyczowi za obecność, za Eucharystię i za to, że po raz kolejny Łochowskie Liceum może księdza biskupa gościć w swoich murach. Witam księdza biskupa. Bardzo serdecznie witam panią Dorotę Skrzypek, mazowiecką kurator oświaty. Jest dla nas wielką radością gościć wśród nas nasz organ prowadzący władzę naszej szkoły, naszych zwierzchników w osobach pani Ewy Besztak, starosty węgrowskiego i pana Marka Renika, wicestarosty węgrowskiego. W osobie pani przewodniczącej Brygidy Górniaczyk, przewodniczącej Rady Powiatu Węgrowskiego, witam wszystkich radnych Powiatu Węgrowskiego. Serdecznie witam pana Roberta Gołaszewskiego, burmistrza Łochowa. Witam panią Małgorzatę Łotarską, wiceburmistrz Łochowa. Bardzo serdecznie witam przewodniczącą Rady Rodziców w Łochowskim Liceum i Technikum, panią Renatę Gajewską. Moi Państwo, w sposób szczególny chcę powitać panią Helenę Golec, małżonkę pana dyrektora Golca i jej dzieci, bo pan Golec był jednym z najdłużej urzędujących dyrektorów w tej szkole. Myślałem, że będzie najdłużej urzędujących, los sprawił, że troszeczkę jestem dłużej niż on, ale kiedy przyszedłem do tej szkoły, przeszło 20 lat temu, pan profesor Golec, pan dyrektor Golec jeszcze tutaj pracował. I idąc korytarzem słyszałem: dzień dobry panie dyrektorze, dzień dobry panie dyrektorze.
To nie było dzień dobry dla mnie, to było dzień dobry dla pana Jerzego Golca, dyrektora tej szkoły, bo jest on jedną z ikon Łochowskiego Liceum. Ileś rzeczy się od niego nauczyłem. Bardzo pani dziękuję, że jest pani dzisiaj z nami. Witam panią serdecznie. Drodzy Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać naszych gości z Ukrainy. Z Ukrainy, którą powiat węgrowski, gmina Łochów pokochali w jakiś sposób szczególny. W 2008 roku po raz pierwszy odbyła się wymiana młodzieży między Polską i Ukrainą. I tak trwa to do dzisiaj. Witam więc bardzo wysokich przedstawicieli rejonu Kosiw, czyli tamtejszego powiatu, na czele ze starostą kosiwskim albo też z głową administracji, głowa administracji, tak to się nazywa na Ukrainie, Witalijem Kiczeriakiem. Witam Jarosława Bryńskiego i Wasyla Żmendaka, wicezastępców pana starosty. Witam Wołodię Kuźmieńczuka, mojego przyjaciela, naczelnika Wydziału Oświaty. No i teraz witam jeszcze dwójkę gości. Pomóżcie mi, Jarosław, bo ja nie potrafię rozczytać. Bogdan Marczuk. Witam, panie Bogdanie. Dla nas to jest wielki honor, że 14 czy 16 godzin jazdy samochodem panowie poświęcili na to, żeby przybyć na to nasze święto. To się niezbyt często zdarza, żeby być tak docenionym i uhonorowanym. A ja pozwolę sobie pokazać tutaj za mną na takiej tablicy wisi prezent. To jest ręczna praca uczniów jednej ze szkół w Kosiwie. Prezent od rejonu Kosiw dla Łochowskiego Liceum z cyfrą 75, więc będziemy pamiętali, że delegacja z Ukrainy razem z nami tutaj była.
Bardzo serdecznie witam moich kolegów i moje koleżanki, dyrektorów szkół ze szkół powiatowych. Witam pana Sławomira Ryszawę, dyrektora zespołu szkół w Węgrowie. W Sadownem, oczywiście, że w Sadownem. Myślałem o Sławku w ten sposób, że za rok będziemy świętowali jego 75-lecie jego szkoły w Sadownem rok później niż w Łochowie to liceum powstało, ale już tak przywykliśmy, że najpierw Sławek gości u nas, a później my z rewizytę składamy w Sadownem. Serdecznie witam dyrektorów gminy Łochów, ludzi, którzy swoje serce oddają łochowskiej oświacie w osobach pani dyrektor Renaty Jaczewskiej, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 2, naszej koleżanki jeszcze nie tak dawno, pani Renaty Zapaśnik, dyrektora zespołu Szkoły Podstawowej imienia Orła Białego w Ostrówku. Serdecznie witam panią Hanię Wójcik, dyrektor Samorządowego Przedszkola w Łochowie. Oraz witam pana Pawła Gelbrechta, radnego powiatowego, a przy okazji dyrektora szkoły nr 3 w Łochowie. Oczywiście dobrze mieć ludzi mądrych przy sobie. Księże prałacie Tadeuszu Osiński, witam księdza prałata oczywiście bardzo serdecznie. Witam panią Anię Wieczorek, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Węgrowie. Aniu, dziękuję, że dotarłaś. Drodzy Państwo, to dzisiejsze spotkanie nie odbyłoby się, gdyby nie wsparcie wielu dobrych osób, bo poza tym, że powiat węgrowski wsparł nas finansowo, to też mamy darczyńców, ofiarodawców, którym chcę podziękować imiennie. Bardzo dziękuję panu Robertowi Marczakowi. Robert, pokaż się. Panu Dariuszowi Denisowi, nie wiem, czy jest na sali. Dziękuję Mirkowi Ziółkowskiemu i Mirkowi Miciukiewiczowi. Dziękuję panu Zbigniewowi Wójcikowi, Marcinowi Telakowi i państwu Sawerom i wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do tego, byśmy mogli dzisiaj świętować. Myślę, że dość wytwornie. Jeżeli dotrwacie Państwo do rana, do jutrzejszego dnia, to przekonacie się, że noc też zapowiada wiele atrakcji. Jeśli kogokolwiek pominąłem, przepraszam, raz jeszcze chylę czoła przed Państwem, dziękując za Waszą obecność.
Was wreszcie witam, bohaterów dzisiejszej uroczystości najważniejszych, absolwentów Sadzewiczowej, z którymi chyba pobędziemy dzisiaj trochę dłużej. Z wdzięcznością za to, że niektórzy już po raz kolejny są razem z nami i myślę, że za parę minut podzielicie się swoimi doświadczeniami z bycia tutaj w tej szkole. Moi Państwo, i teraz patrzę na tych siedzących po mojej lewej ręce, moich cudownych, wspaniałych nauczycieli, tych, z którymi dzisiaj pracuję, kiedyś pracowałem. I dziękuję Wam. Tak najszczerzej i najlepiej, jak tylko potrafię, bo ja mam w życiu po raz kolejny bardzo dużo szczęścia, że mogę z Wami być i na Was liczyć. Jesteście wspaniałymi ludźmi i dzięki temu ta praca jest znacznie łatwiejsza niż z reguły bywa. Kłaniam się wielce przed Wami. Moi kochani, Was wreszcie, siedzących na trybunach, tak jak powiedziałem, naszą nadzieję, nasze łzy, nasze chwile radości, naszą szansę na lepszą Polskę. Was witam. Myśląc sobie, macie szczęście. Jesteście tymi, którym trafiło się świętować 75-lecie Sadzewiczowej. Wam właśnie. Czerpcie z tej szkoły wszystko, co najlepsze. Zostawcie w niej tyle, ile możecie, ale nie mniej. Uwierzcie w to, że wszystko, co ważne i wartościowe, musi być trudne. Choć staramy się robić tyle, ile potrafimy, żeby ten trud zanadto nie bolał. Choć nauka to jest praca i musi odrobinę chociaż boleć. Po latach zobaczycie, tak pewnie jak my tutaj siedzący, jak każdy z nas, który szkołę skończył, jak ważnym doświadczeniem, jak ważnym wydarzeniem w naszym życiu była szkoła średnia. Wreszcie witam wszystkich moich przyjaciół na końcu, których tutaj zaprosiłem. Niektórzy przybyli. Dziękuję za waszą obecność i dziękuję za to, że na takie wsparcie z waszej strony mogę liczyć.